Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jest moim gościem w końcu profesor Robert Gwiazdowski.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że możemy w końcu nagrać ten materiał.
Bardzo miło.
No dobrze, to mam dziesięć minut, bo jest zaraz konferencja prasowa, na której, na której ogłosicie, że...
Może dwanaście. No, ogłosimy, że w Warszawie lista wygląda tak, jak wygląda.
Okej.
Tu ją mam w kieszeni. Jurek Karwelis będzie prezentował sylwetki poszczególnych kandydatów. Mogę powiedzieć, że działacze, działacze samorządowi, no oficjalnie listę otwieram ja.
Oficjalnie mamy kandydata? Jedynka. Jedynka. No i dobrze, w Warszawie.
<laughs> Tak, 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 tak.
Mhm, mhm. No dobrze, to w takim razie e, bardzo się cieszę. To w takim razie mamy w konkurencji bezpośrednio jakich kandydatów? Z kim e, będzie profesor kon, e, no, walczył?
No, z tego, co słyszałem, to Platforma wystawiła Włodzimierza Cimoszewicza.
Okej, czyli bardzo łatwo tutaj wygrać, wystarczy atakować, że były komunista startuje.
Nie, wcale nie wystarczy, bo to, że ktoś był kiedyś tam komunistą, to jeszcze nie przesądza, że to zły człowiek. Zwłaszcza, że byli ludzie w partii, bo takie były uwarunkowania, którzy nie robili złych rzeczy. Natomiast problem z panem Cimoszewiczem nie polegał na tym, co on robił kiedyś, tylko co robił przez ostatnie trzydzieści lat, jak już współrządził naszym krajem po upadku komunizmu.
Mhm. Czyli e, na przykład jakiś przykład? Na przykład jakiś przykład.
<laughs> No, na przykład przykład jest taki. Pamiętam, jak po katastrofie smoleńskiej powiedział, że prokuratura prowadzi śledztwo tak, jakby chodziło o kradzież roweru z garażu na Grochowie. Ja się wychowałem na Grochowie i uważam, że gdyby prokuratura dobrze prowadziła śledztwa w sprawie kradzieży roweru na Grochowie, to z przyzwyczajenia dobrze by prowadziła także śledztwo w sprawie katastrofy smoleńskiej.
Mhm.
Ale jak nie ma w prokuraturze nawyków do dobrego prowadzenia śledztw w drobnych sprawach, no to skąd ma ono się pojawić nagle w sprawie poważnej? A przypomnę, że Włodzimierz Cimoszewicz był prokuratorem generalnym, ministrem sprawiedliwości, więc on troszeczkę za to wszystko odpowiada.
No tak, okej.
I to, co się dzieje dzisiaj w wymiarze sprawiedliwości, to nie jest efekt tylko i wyłącznie trzech lat ostatnich rządów PiSu, tylko to nawarstwiało się przez lata.
Tak jest.
I pan Cimoszewicz w dużym stopniu na to odpowiada.
No tak. W takim razie jakie ma pan profesor pomysły na, na start właśnie z Warszawy, żeby zabrać ten elektorat od POPiS P S L D?
No przede wszystkim chcemy powiedzieć, że próbujemy powstrzymać szaleństwo, że Szaleństwo!
Rozdawnictwo.
To już nie jest rozdawnictwo, to już jest, to już jest szaleństwo. Tylko tak naprawdę pierwsze wybory są do Parlamentu Europejskiego.
No tak, tak, tak.
Ale taka ciekawostka, proszę pana, a propos tego szaleństwa. Otóż Jarosław Kaczyński obiecał mhm. po stówie na tucznika i po pięćset na krowę.
Ja chciałbym być krową. <laughs>
Ale, ale nikt nie zwrócił uwagi na stanowisko Platformy Obywatelskiej. Mhm. Oni oczywiście obśmiali ten pomysł, no bo rzeczywiście, gdy pan prezes Kaczyński ogłosił go w przededniu strajku nauczycieli z powodu finansowych, to wygląda na to, że, że, że go Pan Bóg opuścił, że on w takim momencie mówi takie rzeczy. Tylko że Platforma Obywatelska powiedziała, że my też damy, bo z Unii Europejskiej weźmiemy te pieniądze. I Kaczyński nie wiadomo, czy da. No bo nie wiadomo, czy on dostanie, bo on narusza praworządność.
Okej.
Więc musimy odsunąć PiS od władzy po to, żeby dać na krowę i na tucznika.
Okej. Czyli uruchomić kontakty, które mamy w, par- w parlamencie, żeby oni nam dali na świnie i krowy.
Proszę sobie wyobrazić, że oni tam siedzą w tej Brukseli, <laughs> tak, i zajmują się pieniędzmi na świnie i krowy.
Tak, no, no.
Problem polega na tym, że polscy hodowcy krów nie potrzebują po pięćset. Polscy hodowcy krów potrzebują, aby polskie regulacje e, prawne mhm. nie były gorsze niż te regulacje, które mają w Holandii, e, czy w Niemczech, czy we Francji. Czyli e, nasza koncepcja, nasz pomysł Unia plus zero. W tym sensie, że tylko i wyłącznie takie regulacje, jakie są w Unii, wystarczy przetłumaczyć dokładnie dyrektywę i żadnych innych wymyślanych przez polskich polityków, którzy polskim rolnikom, polskim hodowcom utrudniają życie. Po prostu. W Parlamencie Europejskim mhm. trzeba się zająć, stworzyć kartę spraw polskich. Znaczy tych, które są dla Polski ważne, które trzeba popierać i takie, które są ważne, ale które trzeba blokować, żeby się prezydentowi Macronowi znowu nie przyśniło, że on dokona jakiejś regulacji, którą przepchnie przez Komisję Europejską i następnie przez Parlament Europejski.
Mhm. Tak, z pakietem mobilności.
Tak jak z pakietem mobilności w cudzysłowie. W związku z tym my powinniśmy tam współdziałać, bez względu na to, z której partii w Polsce zostaliśmy wybrani. No niestety jest tak, że dziś jak Platforma coś chce zrobić, to PiS jest przeciw, bo to wada genetyczna pochodzenia i na odwrót.
Tak.
Ja tak nieskromnie przypuszczam, że jak spróbuję ich posadzić przy okrągłym stole, którego rocznica obrad właśnie jest obchodzona, można nawet przy tym samym, który wyciągniemy tam z muzeum,
Mhm. Będzie, no. Okej.
No to przyjdą, to przyjdą pogadać, jakie to są ważne sprawy i jak powinniśmy jako eurodeputowani podzielić się robotą przy tych sprawach i dlaczego to powinniśmy zrobić. Bo w Parlamencie Europejskim reprezentujemy nie partię, tylko kraj.
Mhm. Tylko kraj. I obywateli tego kraju.
Dokładnie.
Mhm, okej. To, to jakie na przykład takie dwie sprawy powinniśmy koniecznie zapisać w, w karcie spraw Pola, Polski?
No, przede wszystkim najbardziej będzie nas bolał pakiet klimatyczny.
Polaka?
No ale tu niestety mleko się rozlało. Rozlało się mleko za sprawą tego, na co zgodził się pan prezydent Lech Kaczyński w roku dwa tysiące siódmym i za sprawą tego, na co zgodził się premier Tusk w roku dwa tysiące dziewiątym. Ale e, kolejne regulacje, które się tu będą pojawiały, muszą brać pod uwagę naszą specyfikę. Mamy taką specyfikę, jaką mamy.
Mhm.
E, oczywiście musimy postawić na rozwój energetyki odnawialnej. Musimy postawić w związku z tym na produkcję tak zwaną rozproszoną. E, Jak przedstawimy tego typu pakiety konkretnych propozycji, to wydaje mi się, że jest szansa wynegocjować w Brukseli pewne odstępstwa od ścieżki, którą musimy w tej chwili iść. Bo jeżeli tego nie zrobimy, no to grożą nam drastyczne podwyżki cen albo upadek polskich przedsiębiorstw energetycznych. Żeby osiągnąć w Europie jakiś konsensus, to musimy mieć plan, być może rozłożony na troszkę dłuższy czas, ale musimy ten plan pokazać i chcieć go zrealizować. Nie możemy przyjeżdżać obrażeni, tak jak przyjeżdża rząd PiSu do Brukseli i próbować rozmawiać z pozycji siły, bo to nic nie da.
Czyli co, lepiej ulec, czy, czy jak?
No właśnie na tym polega cały dowcip, że e, ani służalczość, ani buta nie jest dobra w negocjacjach. Jako adwokat wiem, jak się negocjuje. E, bo e, trzeba umieć e, odejść od nie, żeby dojść do tak. E, to jest cała sztuka negocjacji. To jest sztuka, e, umiejętność prowadzenia takiej negocjacji. To tak jak się negocjuje umowę handlową.
Dobrze, ja się na przykład zastanawiam, a co z manifestem z Ventotene, z Altiero Spinellim i z tymi kwestiami i czy pan profesor sądzi, że, że da się zawrócić Unię Europejską od budowania światopoglądowej, no, takiego światopoglądu, jaki obecnie forsuje nam Unia Europejska?
A, można powiedzieć, że Unia Europejska to także Schuman, to także Adenauer.
E, czyli przypomnę, e, katolicy liberałowie.
Okay.
Bo wbrew temu, co twierdzą niektórzy, w katolickiej nauce społecznej i w liberalizmie jest bardzo wiele elementów wspólnych.
Tak jest.
Najważniejszy element wspólny to jednostka.
Mhm.
Ten personalizm, człowiek, a nie jakaś grupa, klasa, czy jakiś naród, czy jeszcze ktokolwiek inny. Więc jeżeli postawimy jednostkę na piedestale i będziemy kierowali się interesem jednostek, ale takich, takim samym interesem jednostki z Polski, jak i jednostki z Niemiec, jak i jednostki z Francji, to jesteśmy w stanie porozumiewać się ponad głowami polityków, bo przecież e, jak jeździmy gdzieś za granicę, e, to mamy kłopot z nawiązaniem kontaktów e, pod warunkiem, że rozmawiamy w językach zagranicznych. E, Z Niemcami, z Austriakami nie. To są fajni ludzie. Stosunki psują politycy, tak. którzy wykłócają się na górze. Normalnie większość ludzi kieruje się swoim własnym interesem, ale wie, że żeby osiągnąć swój interes, to musi pójść na jakieś ustępstwa. Za przeproszeniem, jak w małżeństwie, tak? Jak coś chcemy, coś musimy dać. Więc ćwiczymy się w stosunkach takich międzyludzkich, personalnych. Mhm. Dzieci się w kołysce tego uczą, tak? Dziecko jak ma mokro, to wrzeszczy.
Tak.
Jak mama przewije i nakarmi, przestaje. W związku z powyższym mama wie, że żeby zapewnić sobie spokój, żeby dziecko nie wrzeszczało, musi nakarmić i przewinąć. Dziecko wie, że jak będzie wrzeszczało, mimo że ma sucho i najedzone, to następnym <laughs> razem będzie mogło leżeć, jak będzie miało mokre, tak?
Tak jest, tak, tak. Podoba mi się ta anegdota i przeniesienie, metafora. To dobra, to wróćmy w takim razie do Polski Fair Play. Jak idą, jak idzie rejestracja list wyborczych, jak idzie zbieranie podpisów i kiedy możemy usłyszeć o...
Rejestracja jest szesnastego. Zbieranie podpisów idzie bardzo dynamicznie. W sześciu okręgach wyborczych mamy zebrane.
Okej. Wystarczy jeszcze jeden okręg.
Musimy, musimy mieć co najmniej w siedmiu.
Mhm.
I o to się staramy.
Okej, dobra. To życzę, życzę w takim razie powodzenia. Już niedługo w takim razie oficjalny start we wszystkich okręgach w kraju w takim razie.
Mam taką nadzieję.
Dobrze. Jakie jeszcze na przykład znane nazwiska, jacy będą liderzy w jakichś okręgach?
Przepraszam. Listę kandydatów w tej chwili uzgadniam z tak naprawdę z samorządowcami. Ja mhm. mówiłem, że liczę na trzy grupy. Po pierwsze naukowców, po drugie przedsiębiorców, po trzecie samorządowców.
Mhm. Tak jest.
No ale niestety dostałem pewne wsparcie takie organizacyjne od przedsiębiorców, tylko oni mówią, słuchaj, no nie będziemy startowali do żadnego Europarlamentu, bo mamy biznesy, <laughs> tak?
Biznesy mamy.
<laughs> Naukowcy mówią, <laughs> no niestety, my tu teraz musimy parametryzację zrobić, bo weszła nowa konstytucja dla nauki, która pod pewnymi względami tej nauce może pomóc, ale pod pewnymi względami dla nauki jest katastrofalna, więc też nie będziemy jechać do żadnej Brukseli, zwłaszcza ci młodzi, starsi profesorowie, tacy jak ja, to by mogli patrzeć na to wszystko z innej perspektywy. Ale oni, jako że są starsi, życiowo bardziej doświadczeni, to są bardziej ostrożni.
Mhm.
I mówią mi tak, zobaczymy, zarejestrujesz listy, zobaczymy, ile zdobędziesz głosów w wyborach do Parlamentu Europejskiego, to wtedy może, wtedy może wystąpimy w wyborach do Parlamentu Polskiego.
Okej, okej. Czyli młoda, młoda krew musi być i działa.
Ja się na nich nie obrażam, ja doskonale to rozumiem, bo przecież ja przez wiele, wiele lat zachowywałem się tak samo, dokładnie. To, że mi odbiło na starość, że mówię, dobrze, trzeba coś z tym fantem zrobić, a to głównie dlatego, że mam stosunkowo małe dzieci, to nie oznacza, że mam oczekiwać, że im też odbije i nagle rzucą się w wir działalności politycznej. Więc spokojnie czekam, co nam się uda postawić na początek, na tak zwanym greenfieldzie, mówiąc językiem ekonomicznym.
Mhm.
No i wtedy będziemy myśleć o dalszym rozwoju.
Ale, bo ja wcześniej widziałem jakieś wywiady, to pan profesor mówił, że najpierw wybory do parlamentu, zobaczycie, ile macie szabel, a dopiero później ewentualnie start do, par- do parlamentu polskiego, ale już jest potwierdzone, że będziecie startować do parlamentu polskiego.
Znaczy tak, jeżeli się okaże, że w wyborach do Parlamentu Europejskiego zgromadzimy niewielką liczbę głosów, to wtedy mam taki plan zapytać się tych wszystkich ludzi, którzy wykonują tytaniczną pracę dzisiaj, żeby nas wesprzeć, czy oni chcą dalej się e, tym zajmować. E, czyli, tak jak zapowiadaliśmy, taka demokracja w czasie rzeczywistym, e, demokracja e, internetowa. Niech się wypowiedzą nasi, nasi zwolennicy, czy w dalszym ciągu to chcą, bo ja nie chcę narzucać swojej woli członkom ruchu, którzy się w niego zaangażowali.
Okej.
Ja chcę usłyszeć ich głos. Jeżeli dostajemy się do Parlamentu Europejskiego, to oczywiście wystartujemy na jesień w wyborach do Sejmu Polskiego. Jeżeli się nie dostaniemy, to zobaczymy. I nie ja będę o tym decydował. Będziemy wspólnie współdecydowali głosowanie internetowe.
Okej, właśnie widziałem te głosowanie internetowe i tam prawybory i bardzo fajne rozwiązanie. Wcześniej nigdzie nie widziałem czegoś takiego w innych, w innych partiach. Więc to jest super.
No, ale wie pan, no, oczywiście są Są kontestatorzy, którzy mówią, czy to będą jedynki.
Voting.
Ja mówię, no świetny pomysł, żebyśmy wystawili na jedynki osoby z tego typu, z tego typu głosowania. Pierwszy krok do katastrofy. Ale, ale jak już będziemy ruchem zakorzenionym, tak? Będziemy mieli członków, którzy będą płacić składki regularnie, to wtedy o takim rozwiązaniu możemy pomyśleć.
No tak, żeby...
Dzisiaj, dzisiaj pomysł taki, żeby przypadkowe osoby w internecie mogły wystawić nam jedynki, to jest organizacyjna katastrofa. My pokazujemy model na przyszłość. Pokazujemy go już na początku, jak chcemy działać. Ale to jest dopiero do, jako punkt dojścia. Tak będzie, jak okrzepniemy.
No tak, bo byłoby super, gdyby właśnie działać jak Partia Republikańska, robić prawybory i ustalać właśnie jedynki według właśnie prawyborów, które trwają kilka miesięcy. Zobaczymy, to byłoby super. Właśnie gratulacje, jeśli chodzi o te prawybory w partii. I w takim razie chciałem się dowiedzieć i może zdementować plotkę, bo zobaczyłem wczoraj artykuł, że Polska Fair Play będzie startowała z list Ruch Kukiz piętnaście.
Rozmawiałem z dziennikarzem z Polska Times, który się o to mnie wprost zapytał i mu wprost odpowiedziałem, że nie będzie. Nie będzie. Jakbym chciał wystartować z listy jednej albo drugiej, a nie swojej, to bym tak zrobił na samym początku. Natomiast powiedziałem, że ja chcę zobaczyć, ile jest osób myślących podobnie jak ja. Nie tak jak inni, którzy już są w tej polityce, choć niektórzy myślą podobnie z różnych partii, bo ludzi myślących podobnie do mnie jest sporo i w PiSie, i w Platformie Obywatelskiej, i w P S L-u. Nie tylko w, e, u Korwina, czy nie tylko u Kukiza.
Mhm.
E, ale podobnie. A ja chcę zobaczyć tych, którzy myślą tak jak ja. Nie wystartuję z żadnej innej listy niż swoja własna.
Okej, czyli dementujemy wszystkie plotki.
Dementujemy.
Dementujemy, dobrze. W takim razie jeszcze jedno pytanie. Jak przyciągnąć na przykład wyborców od innego Roberta, Roberta Biedronia do Polski Fair Play? Jak można uświadomić tym ludziom, że to nie jest wiele, le, o wiele lepsza alternatywa do obecnych czy poprzednich rządów?
No, jeżeli będą chcieli coś poczytać na temat programu,
O, to poczytać to nie, no to, to pooglądać.
<laughs> no dobrze, pooglądać to mogą pooglądać. Na przykład to, co mówię o nauczycielach, to, co mówię o podatkach. Ja mówię dosyć prosto.
Mhm.
Mnie nie interesuje, kto z kim sypia.
Mhm.
Absolutnie. Ale każdy, bez względu na to, z kim sypia, dostanie podwyżkę wynagrodzenia netto o dwadzieścia procent. Nie dlatego, że ja coś dam, że wyczaruję te pieniądze, jak na świnie czy na krowy, z Unii Europejskiej na przykład, tylko dlatego, że nie pozwolę ludziom zabierać tyle, ile zabierają im dzisiejsi politycy. Średnie wynagrodzenie w Polsce netto trzy tysiące złotych.
No ale pracodawca musi zapłacić pięć tysięcy złotych, żeby komuś mógł wypłacić trzy tysiące i przelać je na jego rachunek bankowy. Dwa tysiące przelewa na różne rachunki, a to zusu, a to Funduszu Pracy, a to Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, a to Urzędu Skarbowego.
Mhm.
I my mówimy tak, nie będziesz z pensji brutto pracownika zabierał tych pieniędzy, które dzisiaj każemy ci zabrać. Zostawisz te pieniądze pracownikowi. Oczywiście nie możemy powiedzieć, że zostawisz mu wszystkie, bo musimy mieć na emerytury. Na emerytury dla rodziców dzisiejszych pracowników.
Mhm.
Bo niestety ich rodzice, którzy dzisiaj są na emeryturze, jak pracowali, nie płacili składek na swoją emeryturę, tylko płacili składki na emerytury swoich rodziców, czyli dziadków tych, którzy dzisiaj pracują.
Ja wiem, wiem, wiem.
No tak, pan wie, ale, ale niektórzy tego nie wiedzą.
No tak działa ten system. No właśnie, ale,
Niektórym się wydaje, że oszczędzają na swoją własną emeryturę. Więc ja mówię tak, poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Poznacie prawdę o systemie emerytalnym i przestaniecie myśleć, że pracujecie na swoją emeryturę.
ale właśnie to jest odwoływanie się cały czas do rozumu. Ale czy wyborcy głosują rozumem, czy głosują w ostatnich godzinach sercem, bądź emocjami, bądź jakimś, nie wiem, produktem marketingowym?
Oczywiście wyborcy głosują emocjami, dlatego że e, jesteśmy ludźmi, a nauka wykazała wyraźnie, że rację miał David Hume, e, jeden z takich myślicieli, który zrobił bardzo wiele dla liberalizmu, który wyznaje. David Hume wyraźnie powiedział, że myślimy emocjami, kierujemy się emocjami. Dzisiejsza nauka, kognitywistyka wykazała to przy pomocy komputera, przy pomocy różnych czynników, które podłącza nam do mózgu i pokazuje, jak reagujemy na różnego rodzaju bodźce. Tak, kierujemy się emocjami. Ale, ale e, jest część, która potrafi liczyć, która potrafi opanować się.
Chciałbym, żeby to było więcej niż dziesięć procent. No.
Ale niech to będzie dziesięć procent. Bez tych dziesięciu procent tych, którzy potrafią liczyć, ani jedni rozemocjonowani, ani drudzy rozemocjonowani nie będą mogli rządzić. Taki jest nasz cel. Powstrzymać szaleństwo właśnie przy pomocy tych, którzy potrafią liczyć, żeby bez nich to szaleństwo nie mogło się ani po jednej stronie, ani po drugiej stronie odbywać.
Ja chciałbym i życzyłbym sobie, żeby osoby, których, no, które poznaję podczas sądów ulicznych, tak się właśnie kierowały, ale no, te dziesięć procent powinno być aktywne. To są właśnie przedsiębiorcy, którzy mają własne biznesy, naukowcy, którzy mają własną standaryzację,
Dobrze, ale oni nie pójdą do Parlamentu Europejskiego, oni nie pójdą do Parlamentu Polskiego, ale <laughs> mają pójść na wybory, mają pójść zagłosować.
ale w niedzielę na wybory mają iść.
Ja powiedziałem, że to jest taki program jak debiut spółki na giełdzie.
Mhm.
Trzeba napisać prospekt emisyjny.
Prospekt jest.
Ja go napisałem. Mamy Projekt. No, pisałem w życiu kilka dużych prospektów emisyjnych zakończonych dużym sukcesem, aczkolwiek brałem udział też w pisaniu takich, które się nie zakończyły sukcesem. E, natomiast drugim krokiem po napisaniu takiego prospektu emisyjnego jest poszukiwanie inwestorów. No i ci inwestorzy to są to właśnie wyborcy. E, każdy z nich e, ma tyle samo, czyli jeden głos.
Mhm. Ja życzyłbym sobie w ten sposób, żeby tak ludzie decydowali, ale ludzie mogą, są teraz wygodni. Może dla nich wystarczy zwykły, prosty przekaz, czyli właśnie nie pisanie prospektu, bo oni mogą, nie muszą przeczytać tego prospektu. Dla nich wystarczy stokenizowana firma na blockchainie, kryptowaluta, którą mogą mieć na aplikacji i dzięki temu podejmują decyzję, która jest szybsza i...
Tak, właśnie tak będzie.
No i że, że okra, okro, ten, ten przekaz merytoryczny jest okrojony.
Właśnie. Właśnie, właśnie tak będzie. Nasza, już zrobiliśmy taki pierwszy krok. Nie powinniśmy być może robić go tak szybko, te, te prawybory, ale pokazaliśmy, jak to ma działać, tak? Będziemy słuchać, co do nas mówią. Będziecie mieli w internecie aplikację na swoich smartfonach, przy pomocy której będziecie decydowali o stanowisku naszego ruchu w różnych sprawach, takich, e, takich bieżących.
Okej.
Doktryna wiary jest nienaruszalna, czyli ten fundament tego, co chcemy osiągnąć.
Mhm.
Nie powiemy nagle pod wpływem głosowania internetowego, dobra, niech będzie wysoki, progresywny podatek dochodowy. Nie, podatek dochodowy trzeba w ogóle zlikwidować. Natomiast jak się zachować w sprawie, nie wiem, burzenia pomnika, zmiany ulicy, nazwy ulicy, czy jaki ma być nasz stosunek do strajkujących taksówkarzy?
Mhm.
Proszę bardzo, możemy, możemy to poddawać bezpośredniemu głosowaniu naszych członków.
Wszystko. Okej, dobra, bo to jest bardzo ważne, że...
W smartfonie.
Bo właśnie musi być taki hype na Polskę Fair Play, musi być taki Fair Play, musi być taki, taką organizacją sexy, taką, że ludzie chcą się angażować i tak dalej.
Tak właśnie będzie. Proszę pamiętać. Proszę pamiętać o jednym, tak? Wymyśliłem, że startujemy w styczniu. W styczniu, a mamy kwiecień.
Mhm. Już mamy dwadzieścia parę tysięcy lajków na Facebooku, jest w internecie i w newsach jest bas. Właśnie, a co z mainstreamowymi mediami? Kiedy zobaczymy profesora w Polsacie, w T V N-ie?
W Polsacie byłem dzisiaj rano.
Okej.
W Polsacie byłem dzisiaj w graffiti.
Mhm.
Natomiast inni jakoś się nie spieszą, bo ja wiem, że my tym innym przeszkadzamy. <laughs> Wiem, ja to rozumiem.
No wiadomo.
Dlatego jak była awantura o tak zwane akta, niektórzy mówią, nie, żadne akta. Ja mówię tak, właśnie akta, dlatego że wydawcy tych głównych mediów chcą przy pomocy ustawodawcy wpływać na rynek internetowy. A ja jako startup polityczny mówię nie, bo właśnie dzięki temu rynkowi internetowemu, tylko i wyłącznie dzięki niemu, jesteśmy w stanie w jakiś sposób zaistnieć.
Tak jest, tak jest.
Więc ja bym nie chciał, żeby tradycyjni wydawcy mieli instrument do batożenia Całego internetu, no bo to generalnie w dłuższej perspektywie czasu będzie przynosiło złe efekty.
No tak, nie, nie, nie mógłbym na przykład, gdyby tu było logo Coca-Coli, to mogliby ściągnąć ten materiał. No, albo dostać, dostałbym karę za, pomimo tego, że to niby prawo panoramy, ale tak to działa.
Chyba. E, jakbym napisał polemiczny artykuł do jakiejś bzdury napisanej w którejś gazecie na temat naszych projektów podatkowych, to też by mogli to ściągnąć.
No, no, no. Dokładnie. No to właśnie chodzi o taką cenzurę prewencyjną, żeby takie projekty właśnie jak Polska Fair Play na przykład nie wypływały na światło dzienne do świadomości przeciętnego wyborcy. Życzę powodzenia w takim razie.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się wkrótce, na pewno jeszcze nagramy jakiś materiał przed wyborami. Postaraj się, profesorze, pół godziny znaleźć dla, dla mnie. Bo jestem jednym z nielicznych youtuberów, którzy tworzą takie treści. Naprawdę. Dobra, powodzenia w takim, że, że idziemy na konferencję na dół, e, usłyszeć, jakie są e, osoby startujące z Warszawy, tak?
Dobra. Umawiamy się.
I z Mazowsza.
Z Warszawy.
Dobra. Cześć, dajcie łapkę w górę, komentujcie, udostępniajcie i sprawdzajcie projekt Polska Fair Play. Cześć!